Dobry wieczór Państwu. Dziękuję, że Państwo zostali z nami aż do tego momentu, kiedy ja jestem na scenie. To wielka przyjemność być tutaj. Dziękuję serdecznie za taką obecność, bo jak popatrzyłem tutaj, jak przyjechaliśmy i jedliśmy obiad i spojrzałem na tą stronę, mówię, no nie, po tej stronie nikt nie chodzi. Tutaj jest pusto na tej łące, wszyscy są tam i tam okazało się, że gdzie pierwotnie planowaliśmy, to jest jakaś impreza lokalna. Ale okazało się, że proszę bardzo, sympatycy potrafią nas znaleźć, są z nami i bardzo się z tego cieszę. Dziękuję Państwu. To jest dla nas niezwykle istotne, dlatego że kiedy na co dzień pracujemy w Sejmie, czy my jako posłowie, czy tutaj przede mną przemawiali przedstawiciele naszego personelu, którzy też pomagają to wszystko organizować, przywieźli ten cały sprzęt, który tu nas nagłaśnia, transmituje, nagrywa. To my pracujemy głównie, proszę Państwa, w niesprzyjającym otoczeniu. Używając pewnych takich militarnych analogii, można by powiedzieć, że pracujemy za liniami wroga. Proszę mi wierzyć, że przebywanie na co dzień w Sejmie to nie jest żadna przyjemność. Naprawdę. Na co dzień w zasadzie my nieustannie spotykamy się z tym, że dziennikarze, jeżeli mają wybór, to wolą nagrać polityków wszystkich partii, tylko nie nas. Ostatnio T V N zaczął włączać kamery, na czymś im chyba zależy. <laughs> Bo, bo wcześniej w ten sposób się zachowywali, że ostentacyjnie światło wyłączali. Ja, tam jest takie światło specjalne, jak są konferencje prasowe. I my przychodzimy, to oni się zaczęli tam dogadywać, że bojkot nam robią, dlatego że my nie założyliśmy maseczek, a inni politycy też nieraz przy konferencjach nie zakładali, więc tak naprawdę to jest czysto pretekst. Przy organizacji pracy Sejmu, w prezydium Sejmu, wiecie Państwo, jakie tam są partie? Nie mam już koszulek do rozdawania, ale nie będę robił konkursu, po prostu powiem. PiS, Platforma, P S L, em, Lewica. Wszystkie partie poza nami są w prezydium Sejmu, tak się podogadywali. Walczą ze sobą, prawda, na śmierć i życie w mediach. A jak przychodzi do dogadywania się w jakichś sprawach, to zawsze się okazuje, że im bliżej do siebie niż do Konfederacji. I to mam na myśli, mówiąc o tym, że pracujemy za liniami wroga. Dlatego kiedy możemy przebywać, czy to tak jak na kampanii Grzegorza Brauna w Rzeszowie przez kilka dni, czy tak jak podczas mojej kampanii prezydenckiej, gdzie chcieliśmy objechać cały kraj, pandemia to sparaliżowała, ale zanim zostały odwołane spotkania, to w wielu miejscach byliśmy. I to jest naprawdę fantastyczna dla nas sprawa, kiedy w miastach mniejszych albo nawet w zupełnie małych miasteczkach widzimy tą mobilizację. Nawet tak jak dzisiaj tutaj niektórzy z Państwa wcześniej podeszli Kiedy robiliśmy zdjęcia, rozmawialiśmy ze sobą i niektórzy mówią, przyjechaliśmy z Nowego Sącza, przyjechaliśmy z Krakowa specjalnie dla was i tak dalej. Nawet państwo nie wiecie, jak bardzo jest to motywujące. Natomiast jest jedna rzecz motywująca jeszcze bardziej. To jest taki moment, kiedy ktoś postanawia przejść z tej strony, gdzie państwo stoicie, na tą stronę tutaj naszą, gdzie my to organizujemy. Czyli gdzie ktoś decyduje się dołączyć. Dołączyć do naszych struktur, dołączyć do naszego działania. Każdy z nas, jak tutaj siedzimy, w którymś momencie z jakiejś grupy społecznej, w której był, z jakiegoś swojego prywatnego środowiska zawodowego czy koleżeńskiego, zrobił ten krok do przodu, którego ja nie wykonam, bo stoję już na krawędzi. Zrobił ten krok do przodu i wszedł w działalność społeczno-polityczną. Ja państwa do tego zachęcam. Nie zachęcam państwa do tego, żebyście zostali politykami, bo może to nie jest w ogóle wasza droga. Ale zachęcam was do tego, żebyście rozważyli jakąś współpracę z organizacjami, które współtworzą Konfederację. Albo są gdzieś wokół Konfederacji, prawda? Widzimy tutaj Młodych dla Wolności, widzimy Młodzież Wszechpolską, którą serdecznie pozdrawiam. E, są młodzi ludzie, jest miejsce dla ludzi w średnim wieku, jest miejsce, uwaga, uwaga, dla ludzi w starszym wieku. Ludzie w starszym wieku z niewiadomych powodów uważają, że są za starzy, żeby się angażować w Konfederację. Powiem pewną anegdotę. Kilkanaście lat temu uczestniczyłem w Światowym Kongresie Rodziny w Warszawie. Impreza międzynarodowa, duża, konserwatywna. Miałem wielką przyjemność rozmawiać z przedstawicielami amerykańskich organizacji pozarządowych broniących wartości rodziny, broniących tradycyjnej moralności, broniących prawa do życia. I wiecie państwo, większość tych ludzi było uśmiechniętymi, energicznymi ludźmi po pięćdziesiątce, którzy prowadzą swoje organizacje pozarządowe, działają i się angażują. E, przełammy to, że w Polsce ludzie starsi kojarzeni są głównie z narzekaniem. Zacznijmy po prostu wspólnie działać, młodsi ze starszymi. Tak jak już to w Konfederacji pokazujemy. Konfederacja to jest koalicja nie tylko różnych sił politycznych, to jest też koalicja różnych pokoleń. I zachęcam państwa, żebyście to rozważyli. Dziś macie nas tutaj na wyciągnięcie ręki. Każdy z nas posłów może wam dać kontakt do działaczy, którzy angażują się w waszych miastach. Jeżeli ktoś z was jest tutaj na wakacjach, przyjechał z drugiego końca kraju, dla nas to nie jest w ogóle najmniejszy problem. My nieustannie podróżujemy, mamy kontakt z ludźmi z całego kraju, nasze biura pracują w ten sposób, że cały czas łączymy ludzi ze sobą. Tak naprawdę jesteśmy trochę partią polityczną, ale cały czas jesteśmy też ruchem społecznym, czyli ruchem, który łączy ludzi, który po prostu daje im możliwość współpracy ze sobą. Nie na zasadach czysto politycznych, gdzie się walczy o władzę, walczy o pozycję swoją, tylko na zasadzie właśnie takiej, że ma się wspólnotę światopoglądową, wspólnotę ideową, wspólnotę pewnego etosu, zaangażowania i razem coś osiąga, motywuje siebie nawzajem I nie tylko, proszę Państwa, te cele są ważne, ale moim zdaniem takie zaangażowanie, i powie to każdy, kto się dłużej angażuje, my tutaj tak jak stoimy na scenie, staliśmy, wielu z nas angażuje się po kilkanaście lat, po dwadzieścia lat. Powiem Państwu, to zmienia życie na lepsze. Wyjście poza swoją rodzinę, swoje życie zawodowe, jeżeli ktoś jest tam jeszcze w szkole czy na uczelni, poza to życie związane z nauką, poza stosunki najbliższe towarzyskie, wejście w życie społeczne, ale z ludźmi, którym naprawdę o coś chodzi, to powoduje, że życie staje się ciekawsze. Zaczyna się poznawać i spotykać ludzi, którzy są nieprzeciętni, którzy są bardziej aktywni. Żeby się angażować w ten sposób, trzeba też być bardziej optymistycznym. Trzeba wierzyć w to, że się coś osiągnie. I tacy ludzie są wśród nas. E, więc e, polecam, tak powiem, polecam. Nie trzeba być działaczem, nie trzeba być politykiem, nie trzeba być kandydatem. E, natomiast e, można wspierać nas, pracować z nami, działać z nami. To, co robimy, to nie jest tylko polityka. Tutaj leżą nasze programy. Zachęcam, żebyście Państwo wzięli te programy Polska na nowo, przejrzeli to, przeczytali, e, powiedzieli nam, co o tym myślicie, pomogli nam to promować. Bez wsparcia oddolnego społecznego my byśmy nie byli w Sejmie. Byliśmy zamilczani przez media i ciągle nasza ekspozycja medialna jest nieproporcjonalna. Ale jako sympatycy, jako cała ta społeczność, można by powiedzieć, Konfederacji, tą pracę, którą wykonujemy, pozwala nam promować takie dokumenty. Natomiast to jest tylko część naszej pracy. Duża część naszej pracy to jest to, o czym mówił na samym początku Robert Winnicki. Obrona normalności. Dziś żyjemy w czasach, w których wszystkie podstawowe wartości są kwestionowane. Miałem wielką przyjemność przejść się dzisiaj tutaj pomiędzy naszym spływem, bo mieliśmy spływ Dunajcem, obiadem i pomiędzy tym spotkaniem, przejść się tutaj po Krościenku. Wiąże się również moje wspomnienia z dzieciństwa z tą okolicą, dlatego że z rodzicami jeszcze jako dziecko przyjeżdżałem tutaj, nie pamiętam, czy, czy dokładnie to było do Tylmanowej, czy do Krościenka na oazy rodzin ruchu Światło Życie. Tutaj przyjeżdżaliśmy, miałem kilka lat, nie pamiętam jak mało, ale pamiętam te mosty i pamiętam Dunajec. Nie da się tego miejsca zapomnieć. I dzisiaj spacerując tutaj, po pierwsze oglądałem tą przepiękną drewnianą architekturę, ale po drugie zwróciłem uwagę, na jak wielu domach tutaj można zauważyć symbole religijne. W wielu miejscach w Polsce już tego nie ma. I to jest też świadectwo ludzi, którzy tutaj mieszkają, że oni się nie wstydzą swojej wiary, nie wstydzą się swojej tradycji, nie wstydzą się swoich wartości. Przed chwilą rozmawiałem tutaj z architektem o architekturze właśnie lokalnej. Zastanawialiśmy się, czy ten dom jest odrestaurowany, czy postawiony na nowo. Wiecie Państwo, jeżeli ktoś stary dom restauruje tak, że wygląda czasem ładniej niż nowy, jaki to jest wielki wyraz szacunku dla własnej tradycji, dla własnego dziedzictwa. I to też jest walka, którą Jako społeczeństwo tak naprawdę prowadzimy o to, żeby nasza tradycja, żeby nasze wartości, żeby to wszystko zostało zachowane dla przyszłych pokoleń. Ekonomia, o której mówili tutaj przede mną koledzy, podatki, gospodarka, to wszystko jest bardzo ważne, bo bez środków do życia nie jesteśmy w stanie rozwijać żadnych wyższych potrzeb, bo nie ma na to pieniędzy. Natomiast kiedy są te pieniądze, to pojawia się właśnie możliwość wyjścia i tworzenia czegoś więcej. Wspólnego życia społecznego na zdrowych, dobrych zasadach, wyższej kultury, dobrego, pięknego otoczenia, propozycji społecznych dla innych ludzi, które są wartościowe. I to też wszystko dzieje się wokół Konfederacji. Nigdy nie usłyszycie o tym w mediach. Jak ktoś z nas się potknie, powie coś głupiego, pomyli się w czymś, da się sprowokować przeciwnikom. Zobaczycie, to będzie to przez sto razy powtarzane, tak? W mediach. Natomiast jeżeli ktoś z nas jest przez lata zaangażowany w jakieś bezinteresowne, wartościowe inicjatywy, nigdy nie usłyszycie o tym w mediach, ale możecie się dowiedzieć o tym od nas. Możecie o tym powiedzieć innym. Możecie innym pokazać, że jest możliwe zdrowe, normalne życie społeczne, w którym ludzie są dumni z tego, co robią, mają z tego satysfakcję, a inni czerpią z tego radość i czerpią z tego korzyść. Dziś ludzie już przestają w to wierzyć. I ta cała pandemia, o której tutaj było tyle mowy ze sceny, co ona powoduje? Jeszcze głębsze zepchnięcie wszystkich w prywatność, tak? Nie wychodź z domu, nie zbliżaj się do innych, izoluj się, siedź najlepiej przed komputerem, jak się uczysz, siedź przed komputerem, jak masz spotkania towarzyskie, siedź przed komputerem, jak masz zawodowe sprawy, siedź przed komputerem, jak się szkolisz. Potrzebne są spotkania na żywo, tak jak tutaj Państwo przyszliście. W Olsztynie podczas spotkania wakacji z Konfederacją powiedziałem właśnie, że jest jeden sposób, żeby ominąć zaporę propagandy medialnej. I to nie są tylko grupy na Facebooku, to nie są media społecznościowe wbrew pozorom. To są spotkania ludzi na żywo. To są spotkania na żywo. Dzisiaj, kiedy tutaj miałem przyjemność zobaczyć ludzi, których twarze znam, to wiem, na kogo trafiam, wiem, z kim się witam, wiem, wiem, z kim rozmawiam. Jak przyjadę za rok tutaj, za dwa lata, za pięć, za dziesięć, zobaczę te same twarze, będę wiedział już, z kim rozmawiam. I w ten sposób tworzy się silna struktura społeczna. W ten sposób Polska odzyskiwała niepodległość, w ten sposób działają duże ruchy społeczne. Mówiłem o tym w Olsztynie, jeszcze powtórzę to tutaj. Wiecie Państwo, jak socjolodzy mierzą siłę ruchów społecznych? Sprawdzają stopień ich usieciowienia, nie liczebność, nie to, czy była bijatyka na ulicy. Sprawdzają stopień usieciowienia, ile węzłów ma sieć, ile jest osób, które znają inne osoby. Jeżeli jakiś ruch działa w ten sposób, że wystarczy jednego lidera wyeliminować, to jest to słaby ruch. Konfederacja z samych swoich założeń taka nie jest. Dlatego jest mocna i dlatego się nas boją. I dlatego już w tej chwili zmieniamy Polskę i zmieniamy polską historię. Budujcie Państwo z nami nowe, lepsze życie polityczne i nowe, lepsze życie społeczne. Dla siebie, dla swoich dzieci i dla przyszłych pokoleń. Dziękuję Państwu.